Milk wytrzymaj chociaż czterdzieści sekund dwanaście złotych.
Dobra. Bo ty ile tych donate'ów wysłałeś? No, powiedzmy, że tam... Dobra, sprawdźmy to. Jarol dwa K Big Milk. Jest klip. Jest klip, moi drodzy. Jest klip.
Kot dawaj tym razem węgierki
Jarol two K.
<laughs> Co to?
pozdro pięć złotych.
Mordo, co to za mix?
Jarol two K.
Jarol dwa K. A to jest dla Beki? Czy co? Chyba dla Beki. Jarol dwa K. No jak napisałeś, że mam wytrzymać... Dobra. Cio.
two K eighteen.
O kurwa, mocarne będzie.
Elo, to twoje sześcienne alter ego z przeszłości.
Let's go. My other dream is raps in Polish team.
Pozdrawiam pieniądze.
Be the
Kurwa, ten master to ty żeś robił w Audacity chyba, byku.
Głupoty. Na powinno być w vlogu. jeden H dwa złote i siedemdziesiąt jeden groszy.
number one on the Polish stage. Making money on my passion. Fuck stupid girl on vacation. Riding bike on the road, beer.
Właśnie, mordo. Ten. Właśnie dlatego ja nie, nie chcę po angielsku nagrywać. Bo się boję, żeby... <laughs> Jarol, mordo, spoko. Czekaj.
Fucking god. Uh, waking up and see my name on the billboard, random meme.
O!
And I wanna say one word, sword. My sword
<laughs>
is big, I wanna eat some big milk.
Afgan Los sprawdzisz numer mojego ziomka F S sześć Jarol twojowy kawałek, dlatego jestem ciekawy twojej reakcji. Wysyłam ponownie, bo nie zauważyłem, że od trzydzieści złotych dwadzieścia dziewięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy.
Zajebiste, mordo. O, zajebiste. Podoba mi się. <laughs> Gang shit tak zwany.
Fan.